Zaprosiłem szesnastu youtuberów do rozegrania gry BedWars. Podzielili się oni na drużyny dwuosobowe i będą starać się rozwalić łóżka swoim przeciwnikom i zdobyć wygraną tysiąc złotych. Poznajcie pierwszą drużynę, Elomordo oraz Assassinka.
Ja już od razu beda obudowuję.
Ja nie pamiętam, jakie są taktyki, stary, co my robimy?
Co najlepiej będzie? Kto tam jest? Złoci. Dranhis Fomi koło nas!
Drużynę złotą tworzył Dranhis oraz Fomi. Jeszcze nie zdawali sobie sprawy z tego, jak trudnych mają sąsiadów.
Dobra, to ja się może zajmę obudową łóżka? Jak myślisz?
A ty wiesz, jak obudowywać?
A to ja się tym zajmę. Ale to nie raszujemy, to trzeba ostrożnie.
Ja lecę na nich.
Ej, raszuję, kto, kto tu jest? Assassinek, nie! Dlaczego my obok nich jesteśmy? To jest taki scam.
A to Assassinek i to Elomo... O Boże, nie!
Przecież... Dobra, oni są tutaj we dwóch.
Ej, to jest jakieś ustawione, nie no.
Damy, damy radę, nie raszuj, nie raszuj może. Albo raszujemy?
Nie, nie raszuj, stary, weź obudowuj łóżko, obudowuj łóżko.
To, to bijesz, co tu się dzieje?
Tak, będziecie bić. Dawaj, dawaj, lecę tam!
nie, Spadłem, spadłem!
O, giniemy, stary.
Dobra, ja, ja teraz z Dranchisem.
Weź tam trzymaj na czas. Na czas, stary, na czas, na czas, na czas, na czas, na czas.
No nie!
Zabiłem, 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 zabiłem na luziku.
Ale mi serducho wali, stary.
I tak samo, i tak samo.
Oj, kupili kamienny mieczyk.
Dobra, dobra, na, na czas gram, stary. Kup T N T i chodź do mnie.
O nie, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
E, jakiś kill-off? Wr wróć się, stary, ja na czas gram.
Ej, dobra, on chyba idzie po kill-off, nie, no
dobra, może zajdziemy.
Wraca się, stary, bo ja tutaj nie wiem, ile jeszcze wytrzymam.
Spadł.
O, nie wytrzymam, nie, nie, nie!
Pierwszy atak został powstrzymany przez Fomiego i Dranhisa. Jednak po drugiej stronie mapy ja spokojnie zaczynałem rozgrywkę wraz z moim towarzyszem.
Tutaj stać? Tu? Tu mam stać?
Po co ty tak krzyczysz?
Nie mam neta. Nie, ej, ty nie masz skina! Ty jesteś jakiś... Co to jest Luffy Cufi jeden dwa trzy?
Jestem znikowany, o nie!
Ja mam jakiegoś spela w teamie, ja nie, weź, weź mi go
ja jestem na tym, ja się znikowałem mi z klikiem.
Drużyna niebieskich za to tworzona była przez trzy osoby. Tak, żeby wyrównać szanse, ponieważ Yoshi i Shiianah za dużo w Minecrafta nie grają.
Chodźcie, chodźcie wszyscy, wejdźcie sobie tutaj, wejdźcie sobie tutaj. Zobaczcie, czy dostajecie. Dostajecie czy nie?
Dostaję, no.
O, no dobra, to super, to super. Właśnie o to chodzi, żebyśmy sobie wszyscy razem to zbierali teraz.
Okej, czyli farmimy teraz siano.
Widzę, że są obok nas już, czekaj. Tak, a kurde, dobra, bo są blisko nas.
Co?
To teraz tak.
Oni już idą?
Trzeba?
Co?
Nie, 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 jeszcze nie, spokojnie.
A nie chcesz zbroi, stary?
Aha, bez kitu, kurde. Dasz mi złoto?
Masz, trzymaj, trzymaj, trzymaj. No ty będziesz naszym stary O P graczem na sto trzydzieści pingus.
Jak z O P gracze, jak, jak nie grałem z pięćdziesiąt lat?
Już tam sobie do nich pójdę, powoli. Ej, kto jest czerwony?
Ej, Bremu i Szymek, Bremu i Szymek, stary, wal ich na łeb.
Walić ich?
Ej, są u nas niebiescy, stary! Co to jest? Shogi! Nie, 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 on nie może, stary, tak robić. Dobra, ja obuduję, ja obuduję. Weź sojusz, napisz im, sojusz.
Dobra, ja mam gardę z nimi, mam sojusz z nimi.
A masz sojusz z nimi, no dobra, no to jest G, to jest
Ty, czekaj, to, sojusz, sojusz, sojusz robimy.
Gdy my zawrzeliśmy sojusz, na Wyspie Żółtej świat Minecrafta odkrywały bambiki. Towarzyszył im trener, który miał im pomagać, jednak nie mógł w ogóle opuszczać ich bazy.
Ej, dobra.
No dawaj, chodź, Manojek. No i zbieracie teraz żelazo.
Jezu, jakie fajne, grałem w to kiedyś.
O, idzie już do nas Afik.
No ty to obuduj dobrze, ja już lecę, jestem prawie przy ich bedzie.
Dobra, ej, ty ich niszczysz w sekundę, co jest?
A idzie, idzie Afik, chodź.
Ty, czego bić, czego bić, czego, czego bić, bicie, bigo, bigo. Dobra, łatwo, łatwo.
Nie no, odrodzi się, bo ma łóżko, ale jak mu zniszczymy łóżko, to już się nie odrodzi.
A ich sąsiadami, jak zauważyliście, był Afik, a towarzyszył mu Felipeza.
O, dobra, dobra, widziałem. Unlucky.
Unlucky, unlucky.
Nie, nie biegną, robię desk. Jeszcze chłopie robię taką sztuczkę, że niby mamy do przodu łóżko, żeby, żeby nie wiedzieli.
A dwie ostatnie drużyny tworzyły dinozaury Minecrafta. Drużynę różową Doknes i Dealerek, którym także towarzyszył trener. A drużynę białą Luferek oraz Koper. Znany z kanału PiotrasKomentuje.
Szybko R T H, ty umiesz grać? Umiesz grać?
Weź nas.
Nie umiem, nie umiem.
No to weź się stąd odsuń, nie zawracaj miejsca, szybko ziomuś, tutaj trzeba to obudowywać, łóżeczko, wiesz, łóżeczko, wiesz,
buduję, buduję, różowa moc!
Ej kurde, właśnie nie odpaliłem cheatów.
Jesteś daleko już?
To są końcówka, budują się do mnie na górę.
Luferek!
Luferek, jakiego nienawidzę! Gdzie on idzie? Ja pierdzielę, czemu on tak wysoko? Wypadł gnoju z naszej... Spadłem!
Czemu ja mam taki team beznadziejny? No, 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 o, dobra, nie żyję, żyję, żyję.
Spadłem, nie żyję.
Postawiłem im T N T.
Postawił, postawił pakę! Stary, spadłem!
Jednak pośród tego krzyku ktoś zaraz miał stracić łóżko.
Możemy iść, dawaj, dawaj, idziemy, Manojek.
Ty kebab kupujemy coś?
Ja właśnie kupiłem sprzęt do rozwalania.
Ty, oni mury budują, co oni robią?
Ty.
Pa, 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 pa na tego. Ej, czekaj, bo on będzie High Granda, to jest Fortnite'owiec, on będzie High Granda grał, on będzie High Granda.
To nie Fortnite, tu nie budujemy.
Spada Afix, wyrzuciłem Afika, wrzuciłem Afika.
O kurde, dobra, co ja zrobiłem?
Prze przelatuję dalej.
Yy, czekaj, bo idzie tu, idzie Felipezo do nas.
Oho, tu Felipezo, ho.
No ma jakiś dziwny plan, stary.
On ma T N T jak coś.
Dobra, kupuję T N T, lecę, lecę, lecę.
Co tu trzech jest? Ty, oni mają, albo oni mają tylko supporta, dobra, ej, pod, pod nami Manojek leci.
Tak.
Kolapsujemy go, kolapsujemy go.
O, dawaj Manojek, dawaj.
Leci. To nie Fortnite.
Yy, czekaj, czekaj, ja rzucę T N T.
To leci drugi, leci ósmy.
Super, Dobra, ej, ja mogę zlecieć i odciągnąć po prostu jak...
O T N T, odsuńcie się, bo was wyrzuci, wyrzuci was.
Dobra, a ja biję się.
Dobra,
biję.
Dobra, Afik spadł leszcz. Nie, to są takie leszcze te dwa. A to oni się zabili?
Zabiliśmy ich, ale nas zniszczyli łóżko.
Zaraz obok Fomi oraz Dranhis postanowili odwdzięczyć się za poprzedni atak i zaatakować morskich.
Dobra, ej, w sumie możemy ich dojechać.
Dawaj, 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 dawaj!
Leci Dranhis! O nie!
Graj na czas, graj na czas, graj na czas, graj na czas.
Pomóż!
Kurde, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Jestem na górze, jestem na górze.
Ja się za sobie, za Fomiego biorę.
Stary, oni giną.
Dobra, cofnij.
No oni giną.
Dobra, mamy to, mamy to. Ej, jeszcze Dranhis jest! Tak, tak, tak.
Nie! Cztery, cztery H P!
Kurde, przecież to była taka dominacja.
Atak niestety nieudany, ale przyszedł czas na kolejne łóżko.
Dobra, skupcie się, na obronie się skupię na ataku, okej?
Uwaga, rzucam.
O, już nas stary rozdupiają, frajer Jodadan!
Zabudował, zabudował.
Kurde!
Wkurza mnie! Wkurza mnie ten typ!
Dealer, uspokój się!
Co to jest?
Lecę jeszcze raz.
Jeszcze raz? Dobra.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Rzucam.
Dobra, znowu stary, no!
Wow! Ej, oni strzelają, dobra, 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 to ja mam pomysł.
Dobra, mam łuk i strzały, więc możesz lecieć, ja będę ich cały czas strzelał.
Dobra, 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 dobra.
Lecisz, leć na Jodana!
Lecę, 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 lecę.
Jeszcze luferek! Dobra, ja biję luferka, dobrze!
Jest, mamy go! Mamy go! Mamy to, mamy to, jest! Luferek rozwalony!
Bronimy się, bronimy się.
Fioletowi już niszczą białych w ogóle, no to spoko.
Serio?
Doknes zniszczył!
Zniszczył je łóżko, co jest, stary?
Dobra, idę do emeraldów może, co ty na to? Ej, albo pokażę ci trik, pokażę ci trik, Dobra, patrz, patrz, ja idę do niebieskich, co ty na to jednak?
dobra, dobra.
Idę do niebieskich. Halo?
Ej, brawo!
Ej!
Dawajcie, pomóżcie mi z nim! Dobra, mam go.
Dobra, leży.
Patrz jak blisko było, patrz jak blisko było.
Co zrobiłaś?
Strollowałem trochę, oni już wiedzą, że tam poszedłem.
Ej, dobra, ty. Ja, jak W ogóle, ty?
Ej, ja go nie zauważyłem. Ja szczerze, ja szczerze myślałem, że mamy sojusz z nimi, ale jeżeli nie, Sojusz jest złamany.
sojusz złamany.
Mapa, na której gramy, to połączenie map z dziesięciu ostatnich sezonów Bedwars na Kokscrafcie, która powstała właśnie przy okazji nowego dziesiątego sezonu Bedwars. W trakcie filmu ukryte jest sto kodów na rangi na Kokscrafcie, a dodatkowo pięćdziesiąt osób z komentarzy dostanie rangę M V P na tydzień.
Poczekaj na mnie, zaatakujemy we dwóch.
Żaden luz, nie, nie, muszę do czas grać, stary.
Leć tam. Ja tutaj się podbudowuję do góry.
Dobra, idę, idę.
Dobra. Jak dostają, stary, taką przekopę?
Kur... Ej, no on ma cały czas jakiś
Ej! Ej!
Czy my jesteśmy na stary najlepsi?
Ej, no my tym starym wygrywamy to. Nie.
Pomożesz ja? Dobra, mój Rich daje radę!
Kurde, ej, dosłownie, dosłownie już prawie zniszczyłem.
Lecę.
Tu stary!
Nie!
Dobra, poleciał, poleciał, poleciał.
Ej, dosłownie było tak blisko, a jak oni nas teraz rozwalą, to ja nie wiem.
Nie mogą, nie mogą.
Masz coś? Bo ja nic nie mam, stary.
Tak, mam kill off, mam kill off.
Dobra, ja ich od...
Spada, spada, spada.
Zginął, zginął.
Dobra, ja, ja dojeżdżam.
Czekaj na mnie, czekaj, na czas, na czas, nie rzucaj.
Nie, no nie, rozwalałem, rozwalałem.
Uważaj, bo to oni, stary, próbują nas dojechać.
Dobra, mam fireballa.
Dobra, na niego lecę.
Dawaj, dobrze.
Dobra, Elomordo wyleciał, Assassinek leci, więc uważaj.
Dranhis! Jem refa.
Zabił mnie z upadku.
Jesteś za mną?
Kur... Spadłem na hita!
Ja też!
Jestem, jestem, jestem.
Dobra, easy.
Dobra, nice.
Już mają beda odsłoniętego!
Jest afera, tak szczerze. Musimy coś zrobić, ja bym uciekał stąd.
Teraz po prostu lecisz i wybić, co?
Ty, no to jak mamy jedno życie, to teraz trzeba jolo grać po prostu. Lecimy na środek, zbieramy emeraldy, kupujemy diamentowe miecze.
Dobra.
Dawaj, prowadź nas na środek. A, już teraz to lecimy.
O nie.
Czekaj, fireballa rzucam.
Nie! Nie wierzę, Nie, ja nie, co ja zrobiłem?
Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem! A, ty nie przeżyłeś. Ty, to teraz my im zniszczmy ten. Ty, a jak ja się tam poskradam?
Tak, dawaj, dawaj, buduj się, no, z shiftem, z shiftem.
Ja wiem to, pamiętam.
A, tylko żebyś nie spadł.
Ty, bo tak nie za, nie za szybko mi to budowanie idzie.
Plecy, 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 plecy.
Bronisz mnie, Mateuszuku?
Nie!
Dobra, jeden zrzucony, został tylko Manojek, to już go zostawię.
Ej, spadł właśnie, spadł właśnie na moich oczach, jak coś.
Ja walę, ja nie wierzę w to.
No bo Mateuszek spadł i ja chciałem zobaczyć i odkliknąłem shiftem.
No tak.
Zobaczymy, czy w Fortnite takie będzie się cwaniaki, Szymek, wiesz?
E, masz stary T N T jakieś, czy coś?
Mogę kupić. Dobra, kupiłem, kupiłem, już idą do nas.
Nie.
Próbuję wrzucić im T N T to teraz.
Dobra, rzucaj.
Bo są nad nami!
Nie! Nie T N T, nie T N T. Dobra, ja stawiam grzyba, grzyba, grzyba. Kurde, źle postawiłem. Ajajaj. Dobra, ale na spokojnie.
Blokuję się.
Aj, dobra, nie dam rady.
Ty z łuku, stary!
Dobra, dobra, dobra.
Z łuku do nas strzelają, stary wojan jakiś robiony jest.
E, Bremu wychodzi na górę.
Tak? Dobra, to idę już.
Idzie, idzie, idzie.
Dobra. Dobra, strzelaj do niego, strzelaj do niego.
Dostał.
Dobra, dawaj go. Aj, T N T, uważaj, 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 nie podchodź.
Ale
okay.
Ja pierdzielę.
Stary, wszyscy się wbiją, a my cały czas będziemy z nimi walczyć. To jest taki skam.
Gdzie on jest?
U góry, u góry, kurde. Czy oni T N T
jest
Stary, musisz skoczyć, ja się zabuduję. Dobra, Dobra. Jest sam.
Dawaj go, dawaj go.
Dranhis zabije! Dranhis!
Błagam, zabij, błagam, zabij.
Poćwicz!
Nie, nie zabiję, kurde, nie, dostałem strefę.
Niszczę! Niszcz! Musisz... Niszcz!
Chyba nie żyjemy.
Jest! Dobrze! Nie! Dobrze, dobrze! Poćwicz!
Zabijesz ich? Błagam, błagam, stary, ja mam pół H P. Dobra.
Zabiłem, pół H P.
Dobra, stary, ja kupuję zbroję i uciekamy.
Dobra, to uciekamy.
Stary, chodź tu do góry, Assassinek mnie dojeżdża. Ja mam dosłownie takiego loa. Albo nie, on chyba cię dojeżdża, on cię dojeżdża.
Nie.
Dranhis! Dranhis leży! Zombie leży! Dobrze!
Ajajajajaj.
Mogłem się skryć, bo jakbym mi łóżko zniszczył, kurde.
Główni oponenci polecieli!
Tak jest, tak jest, dobrze!
Jeszcze Polska nie zginęła!
Dranhis i Fomi mają bez łóżka.
Uuu, Dranhis Fomi zginęli.
O kurde.
I biegnie, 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 biegnie do nas.
Wracaj.
Będzie, będzie skakiwał. Dobra.
Prawdopodobnie.
Zeskoczył na mnie. O nie.
Próbuję się zabudować.
Dobra.
Dobra. Kurde.
Dobra, trzeba tam zabudować, bo on tam sobie wykopał trochę, stary.
To ty zabuduj, ja lecę, Dobra.
Zabuduję. Mamy, mamy pro dwa, mamy pro dwa, mamy pro dwa, mamy pro dwa.
No dobra, dobra, ale poczekaj!
Ja nie mogę tak się budować, bo jestem strasznie chudy, stary. A ty tak szybko się budujesz.
Stary, ja tutaj buduję ścianę pomiędzy Ameryką a Meksykiem, nie?
Co ty robisz? Ej, czekaj, czekaj. Buduję się nad nami, nad nami jest, nad nami jest.
Patrz, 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 oni nie wiedzą, co się dzieje, ja tu jestem u nich na dachu teraz, jestem gołębiem.
Spada, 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 dawaj go. Dobra.
Kolejni idą.
Zieloni do nas jeszcze idą.
Ej, we trzech nie biją, co to ma być?
Dobra, skakuj, skakuj. Bije się też.
Dobra, jest.
tak, dobra, Leży, dawaj do łuku, do łuku do nich, z łuku do nich.
Shiianah leży.
Nie.
Dobra, dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze, trzech rozwaliliśmy.
dawaj, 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 Łóżka nie mamy.
Ale ej, zni zniszczył im mafii łóżko. Tak? Tak, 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 oni już umierają.
Dobra, dobra, szogi, szogi! Biję ich!
Czekaj, ja uciekam na górę.
<laughs> Kurde, nie, jestem w padzie. Ej, padł!
Dobra,
nie, zginąłem!
Leży, leży, leży. Jeszcze jeden. A Figma...
Serduszko ma! Jedno. Dobra, leży.
Dobra, e, zabiłem jeszcze tą Shiianah.
Czyli został Yoshi.
A ty już zginąłeś, ciebie już nie ma?
Nie ma mnie, nie ma mnie.
Nie.
Yoshi postanowił samotnie pozbierać itemy i zrobić swoją bazę na środku mapy.
Ja go wyeliminuję, ja idę tam.
Ej, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie. O!
A nie uciekniesz mu.
No, nie, Już po prostu, nie wiem, chłopiec jakiś spocony, nie?
trudno. Trudno, trudno.
Yo!
Najgorsze jest to, że mieliśmy fokus od dwóch drużyn, nie od czerwonych i od zielonych.
No, niestety.
E, ja pójdę jeszcze chyba na czerwony. A dobra, Bremu się sam wywali.
Spadłem! Chciałem sobie sto osiemdziesiąt zrobić i nie działa!
Wiesz co, mam wrażenie, że tylko Marcel, tylko Marcel i ten, i Assassinek będzie problemem.
Jezu, ale się stresuję. Ja też, ja też.
No pamiętam, że kiedyś, wiesz, wymiataliśmy, a teraz to już nie te lata.
Dziadki, dziadki, na emeryturze.
Dobra, spróbuję zniszczyć czerwony.
Afik jest na tam. Stawia, stawia, stawia tego.
Oni mają obsydian!
Afik wie, Afik wie, Afik wie, że mamy owca.
Oj, oj, oj.
Ja pierdzielę.
Tak, od początku rozgrywki ja zbierałem ulepszenia oraz emeraldy potrzebne do stworzenia obudowy z obsydianu. Dzięki temu mamy większą szansę na wygraną.
Mamy stary szansę, mamy owca!
Kurwa, mamy szansę, stary.
Ja już mogę sobie kupić zbroję.
Ja już totalnie zapomniałem w ogóle w tych Bedwarsach, co ten, co się kupuje i w ogóle wszystko.
Ale czy ktoś jest jeszcze z tych trzyosobowych? Tak, jest Dealerek i Doknes jeszcze z tych trzyosobowych drużyn. Ci jaki fort wybudowali, stary! Różowi mają normalnie zamek zrobiony, nie?
A właśnie, co do dealerka i Doknesa, to oni od dziesięciu minut ciągle walczyli z strzelającym z łuku luferkiem.
Mamy to je! Ała! Ała! Ostatni raz przychodzę na film Szymka.
Ej, i, i, dobra, wynosi dla nas ten, Marcel i Assassinek.
Dawaj, wbijamy się po prostu na nich.
Idą, idą, ej, dobra, boję się, boję się.
Próbuję, dobra, fireball, fireball.
Poczekaj!
Strzeliłem im w peda, ale umarłem.
Dobra. Bije się za fikiem. Oj, nie ma szans. No.
Biec czy nie? Nie
Kurde.
Dobra, zabity.
Jest, dobrze, dobrze. Łatwiutko na, na pasy.
Dobra, ale no oni będą teraz mieli na, na nas fokusa.
Ej, poczekaj, pa, poczekaj, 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 ja zrobię taką może akcyjkę, ale nie wiem, czy się uda.
A na kogo lecisz? Na, nie, na zielonych? Tak,
no, na zielonych, na zielonych, tak, tak.
Dobra, ja mogę teoretycznie polecieć na niewidce do kogoś, stary.
Ej, dobra, stary, stary, lecę do tego, lecę do zielonych.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Do mnie strzela ktoś z łuku.
Chcę mnie zastrzelić fireballem, koleś.
Ej, strzelają na z boku, czerwony.
Nie!
Czerwony spadł jakby...
Obudowuj, obudowuj!
Ej, Elo Mordo do mnie skaczesz, stary!
Spadłem z mostu!
Elo Mordo do nas leci.
To są czerwoni? Oni żyją?
Czerwoni? Tak, Bremu i Luferek.
Wiesz co, ja znowu może y, polecę tam do tych, y, do tych zielonych, co ty na ty?
Dobra, zgadzam się!
Jestem. O, troszeczkę mi odwala, nic nie jadłem.
Leci, leci, leci Elo Mordo, leci Elo Mordo.
Idzie tu typ!
Jakąś pułapkę kupię, pułapkę kupię nam. Dobra, wolne kopanie.
Ej, jedna pułapka aktywowana!
Mają trapa. A, X D.
Dobra, Luffy Cufi.
Ja mam zero killi cały czas w ogóle, to ty cały czas. Jaki koksik z ciebie.
Ale nie wiem, czy on zauważył, że mam obsa, chyba nie miał szans zauważyć, że mam obsa.
Nie wiem, ale może mu powiedzieli w sumie, czy nie?
Nie, no Afik raczej im nie powiedział, stary.
Y, idziesz na Afika? Bo jest na środku, będzie zbierał emeraldy.
To wbij się na nich, ja jest, jestem już.
wow. Dobra.
To ja, to ja, to ja.
Dobra, jeszcze dwa emeraldy i sobie zrobię zbrojkę, wiesz.
Polecę tak, żeby Afik nie zdążył wrócić.
Dobra, ej, leci do nas asasynek.
Próbuję go jakoś ustrzelić.
Ej, uważaj, zielony!
Wow! Dobra, żyję.
Ale ustrzeliłem, ale, prawie, prawie, prawie.
O, trafiony, ale, nie zatopiony, Niestety, niestety.
A to jest Afik, tak?
Tak, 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 Afik jest na środku.
Czekaj, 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 ja go zabiję w ogóle fireballem, jeżeli będzie szedł.
Dobra, weź ty tam trzymaj, proszę. Aby go zrzucić, nawet się jakoś poświęć, żeby go zrzucić.
Kurde.
Ja tutaj Felipezę mam. Dobra.
Y Fireball jumpa zrobił.
Nie, nie gadaj.
Nie wiem.
Biję go, biję go, biję go!
Proszę, zabij go, proszę, proszę!
O nie, pięć H P ma!
nie!
Cio, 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 zniszczę im beda!
E, po łóżku.
Co to jest? Nie mają!
On jest u nas, on jest u nas, bije mnie i ma lepszą zbroję, ja umieram chyba.
Felipe zaginie, Felipe zaginie!
Nie, nie gadaj.
Żartowałem, zabiłem go, dobra.
Dobra, ja zginąłem, ale nieważne, nie mają beda.
Dobra, to się liczy, to się liczy.
O.
Wiesz co, Brema trzeba dojechać.
Ja kupuję łuk, ja kupuję łuk, stary. To jest nowa taktyka.
Tak? Do, dobra, Wojana, tak? Oni cały czas istnieją, tak? No to poczekaj, poczekaj, poczekaj.
tak, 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 Tak.
Ja tam polecę, ja tam polecę. na...
Nie, właśnie nie, właśnie zniszczyli. Zostali zniszczeni właśnie przez Assassinka.
Lagi mam, Boże, niestabilne połączenie internetowe, cofa mnie cały czas, no.
ale stary, dziesięć na dziesięć strzał trafiłem. <laughs> Uważaj, masz tam. Aj.
Dobra, zabił mnie Afik.
E, mam, e, mam zbrojkę diamentową.
Leci!
Biegnie, biegnie. No.
Nice, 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 nice.
Jest, nie wiem no!
Lecisz do nich? Czy na środek?
Nie, na środek. Ty pa. Padasz.
Nie no, i nawet co mnie zrzucają?
No, o manty knoka! O manty knoka, no co to ma być? No nie wierzę!
Zabiłem, zabiłem. Co?
You the best, man!
O, faktycznie! Jest!
R T H!
Widzisz to, luferek?
R T H!
Eli leci, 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 prawo, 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 Doknes schodzi, jest już na moście.
Dobra, o, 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 ja tutaj...
Ej, bo to są diamenty! Ej, dobra, ja spadłem, debil!
Mamy dojście do diamentów!
Okej, łóżko jakieś, biały została wyeliminowana. O nie. Trafiłem kogoś tam z daleka! Elomordo trafiłem z łuku.
Ała, ktoś ma łuk, stary!
Wiem, widzę.
Co za fajfusy!
Lecę na różowych. Raszuję ich.
Ej, lecą, lecą, wlatują do nas, wlatują do nas, uwaga!
Ała! Ty, z dwóch stron mnie biją! Z łuku, stary, z łuku! Co jest? Dobra, wracam się i będziemy mieć obsa.
Za tobą!
Jezu Chryste, Assassinek! Kurczaczku mały!
Czekaj.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj
Assassinek, daj ze siana!
Ciocio! Za mną jest zielony! Wraca się, wraca się, stary, wraca się!
Zieloni, różowi nie mają beda.
Co wy zrobiliście? O nie, łóżko zostało zniszczone!
No
Aha.
Assassinek zniszczył różowych. Tylko my i morscy mamy łóżko i za trzy minuty nie będziemy mieli tego łóżka, stary.
Wracaj się, stary, wracaj się, wracaj się, wracaj się, wracaj się!
Dobra, jestem, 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 już ginę, ginę.
Nie, Assassinek! Assassinek, czemu to zrobiłeś?
nie, O nie!
Gdy Assassinek zajmował się drużyną różowych, zieloni postanowili zawrzeć pakt z światem zmarłych.
Siema, siema, siema. Chcecie pomóc?
No jasne, że tak.
No chcemy, chcemy, oczywiście, że chcemy pomóc.
Team Morski nas bardzo zdenerwował, więc jesteśmy w stanie wam pomóc i dawać
Nas też.
Może daj streama im jeszcze.
Ogólnie musimy jakoś się przedostać do tych morskich i ich zniszczyć.
Ja nie ma nikogo w bazie, możecie przez środek iść. Oj, on chyba nie wie, on chyba nie wie.
Wie, wie, wie.
Dobra, dawać, nikogo tu nie ma.
Zabij go, zabij go, tak, zabij go!
Po nas, po nas!
Nie, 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 nie mów tak.
Dawaj, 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 dawaj! Tak, jest!
Szybko, szybko, szybko! Bigo, bigo!
Zginął, zdedał, zdedał, dziesięć diaksów!
Ale tam z tyłu nie ma drugiego?
Nie wiem.
Asasynek! Oj, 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 ja uciekam, ja uciekam.
Ucieka, ucieka Felipeza, dobra. Mamy na obsa, mamy na obsa. Dawajemy.
Jaki jumpscare! Assassinek mi się pojawił przed twarzą.
Mam dziesięć diaksów, czekaj.
Dawaj, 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 Stary,
Pole regenki, generatory.
O, stary, nie, nie, nie! F dziewięć!
Zmiana strategii.
Zbroimy się.
Wycofujemy się do bazy Luferka.
Miecze, wszystko. Mamy mur, spokojnie, musimy się uzbroić, żeby miecze kupić, łuki. Ej, gadaj,
Panowie, mamy to! Lecimy po wygraną, ja to czuję!
Dobra, ja idę do, nie, do morskich.
Idź do morskich, stary, idź. Ja też idę, ja też, ja, ja też idę tam.
Nie, ty nie idź do morskich, ty siedź w bazie, stary!
Ja mam pilnować cały czas bazę po prostu?
Tak, tak, bo ty jesteś za chudy, Szymek, ty nie możesz wychodzić, naprawdę ty nie możesz wychodzić.
W sumie ja się trochę boję na zewnątrz, to prawda.
Przecież, no właśnie, a jak ten, a jak, a jak te ciężary takie ciężkie, ja muszę ci cały czas podawać, bo ty nie możesz.
Tak, ostatnio cztery kilo musiałem podnieść z pomocą Bremu.
Ej, nie, no oni stare emeraldy mają, oni obsydian chyba kupują.
Ej, pewnie mają. Ej, może tutaj sojusz mieć z innym teamem? Może ja się skumpluję z kimś też,
Dawaj, teamujcie się, dawaj.
Cały czas mogliśmy rybiki cukrowe kupować, czemu ich rybikami nie zrobiliśmy?
Nie, rybki są słabe, golemy, golemy.
No dobra, ale tam wcześniej na tego luferka, żeby ich tam rozproszyć.
Dobra, stary, spokojnie, luferka już nie masz, jak nie przeżywaj tego luferka.
Wiem, nie mam traumy po prostu, nie? Mam traumę.
No właśnie, widzę.
Zieloni zbierają cały czas emeraldy jak coś.
O nie.
Na środku.
Broń, stary, bo teraz yy, zakładam tego, obsa.
Nikogo tu nie widzę na razie. Ważne, że różowi nie mają beda, stary.
Stary, oni chyba obsydian robią. Ale zaraz jest autodestrukcja, to w sumie oni emeraldy zmarnowali po prostu.
Felipe, zakup sobie perełkę, po prostu cykniesz.
Ty, bo chyba im pomagają! Ja widzę na Discordzie! Fomi robi streama dla Afika i Felipezy! Co to jest?
Bez kitu?
Ja do nich wbijam na kanał. Dowiem się, co to za oszustwo. Co to za oszukiwanie, halo!
Nie ma oszukiwania!
Wyłączyć ten...
Stary, ja nigdy nie byłem tak skupiony.
Różowi biegną od boku, ale idę ich nawalić. Idę z nimi porozmawiać. Bo to czerwoni są.
No co jest? Stary, on ma jakiś lepszy miecz!
Poćwicz.
Lepszy miecz ma chyba!
E, bo ja bym nam prota kupił.
Stary, trap, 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 bo ja i tak biblioteka trap, trap.
Ja mam, chłopaki, siedem diamentów, jesteśmy prawie bogaci.
Ja się cykam, ja się cykam tam budować. Chyba że R T H będziesz patrzeć, czy ktoś tam nie podchodzi.
No dobra, mogę, mogę zacząć.
Bo ja się stary cykam, ja się, ja się zesram.
Różowi tam widzę, coś tam próbują.
Idzie? Idzie?
No.
O cholera, tylko nie Asasinek.
Dobra, może ustrzelę?
Do tyłu, do tyłu idź.
I ustrzeliłem! Jest różowy jeden ustrzelony.
Czemu się nie posłuchałem? Zginąłem, Doknes.
Okej, ale to jestem zagrożony, czy coś?
Tak, Asasinek idzie do ciebie.
Aha! No to trzeba było tak od razu, a skąd idzie?
Czy chyba idzie?
Nie, nie idzie, nie idzie, to co mnie straszysz?
A ja mogę mówić teraz nadal, czy nie mogę, jak umarłem?
No, wszystko mam.
Dobra, dobra.
Po prostu!
O Boże!
O nie!
Spadł po prostu.
A, bo ja zginąłem! Ja już się nie odrodzę, zapomniałem, że nie mamy łóżka.
No Tak.
No dobra, niech będzie.
Ej, ej, mam cztery diamenty, chcesz, chcesz diamenty? Mam cztery diamenty dla ciebie. Proszę, daję do skrzynki normalnej, proszę.
ale Ominęło.
Ej, słyszysz?
Ej, we mnie strzelają! Czerwonych odkleiło, nie? Oficjalnie.
Wyślij im pokojowy znak w postaci fireballa.
Pokojowy znak? To wyślę im w postaci czterech fireballi.
Ja czuję mielone, ja czuję mielone.
Stary, kupujemy coś za te sześć emeraldów? Eee, nie, albo zbroję.
Oni mają obsydian.
Boże, no, znowu nam niszczą bazę. znowu To samo.
Oni, on widzi. On widzi, że mamy obsa. <laughs> No Felipeza, Felipeza się budował.
Aha.
Dobra, ja buduję się trochę nam do środka, żebyśmy nie musieli za każdym razem skakać.
Tutaj Mar Marcielo leci, to ja uciekam. Ej. Pokojowy znak.
Ja takie szybkie się... Dobudowanie zrobię!
No kurde, strzelają we mnie z każdej strony możliwej.
Prot czwórka, stary.
Czerwoni mają obsa. Wiesz co, musimy we dwójkę na nich pójść. Dobra, akcja, wybijamy wszystkich i idziemy na nich, bo wydaje mi się, że damy radę.
No, no. Felipeza tylko został.
Dobra, Felipeza tak czy tak jakimś fireballem weźmiemy.
W razie co mam dwa fireballe, to mogę spróbować, podkreślam, spróbować, bo to nie do końca znaczy, że wyjdzie fireball jumpa, nie?
Ale uważaj też, bo my tracimy łóżko za...
Aha, o kurde, to nieźle.
No stary!
Przepraszam, akurat poszedłem.
Aha, no to nieźle, nieźle.
Stary!
Kto nam zniszczył?
Ja uciekaj, Elo Mordo, Elo Mordo, Elo Mordo, Elo Mordo, stary.
O kurde!
Nie, nie.
Dobra, spokojnie, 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 spokojnie!
Felipeza mi ucieka.
Gdzie?
Jestem!
Dobrze,
Idę do nich jeszcze!
Leci do nas. Felipeza do leci! O, jest! Esa! Esa!
Zabiliśmy kogoś?
Co on do czerwonych?
Gdzie jesteś?
Oj, kurde!
Nie. Co to za dobita?
No czerwoni zdrajcy! Tyle chcę powiedzieć tylko.
Jesteśmy w top dwa! Jesteśmy w top dwa, stary!
Sorki, że przerywam, ale ostatnio włamano mi się na konto i ten film może mieć ucięte zasięgi, więc jeśli podoba ci się jego wykonanie, to zasubskrybuj kanał i wyślij link do swojego kumpla. Próbujmy odzyskać zasięgi ostatnich filmów.
Kto nam zniszczył beda?
Nie wiem, no nie widać.
Felipeza?
Bo ja zdobyłem siedem M stary od Felipezy, on mi przyniósł, stary. Czaisz jaka pomoc od Felipezy?
Dawaj, dawaj do czerwonych.
No powaliło cię, stary! Oni też nie mają beda.
Dawaj! Widzę Brema. Oni są diamentowi!
Ej, idzie asasinek, idzie asasinek.
Tak? Stary, to, Twerkuj mój, twerkuj, twerkuj.
To, to, to. Nie! Ej, nie!
Ej! O, patrz! On chciał we mnie rzucić, tylko Bremu został. O ja cię dziękuję, stary.
one thousand złotych, please.
Nie!
Coś ty zrobił, człowieku! Żeś mi stanął przed ekranem!
Jak ty to zrobiłeś, no co jest?
Stanąłeś mi przed ekranem!
Nie, no co ty zrobiłeś, stary?
To ty żeś stanął przed ekranem!
Co to było?
Dobra, stary, środek trzymamy, on tu już nic nie zrobi.
Nie ugram tego.
Jezus, spróbuj! Co to było? Nie!
Wiesz, że ja celowałem w niego, a ty żeś mi po prostu wtedy wszedł. Zobaczysz, ja, ja to nagrywam, Powa, ja nagrywam.
No ale ja, mówiłem, że ci stary, no.
Tylko teraz spokojnie, ty może uzbieraj sobie na zbrojkę diaksową i po prostu wjedziemy na niego.
Zbieram,
Przecież ja nie będę tam szedł, stary.
Stary, za dwie, za dwie minuty się bariera zamyka jak coś.
Pozdro.
Ta, ta, wjedziemy na niego bez problemu. On tam jest?
Jest, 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 ja go pilnuję, jest w bazie, jest w bazie.
Na niewidce idzie.
Nie, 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 widzę go w bazie, widzę.
ja widzę, Se, w sensie widzę, że niewidkę miał chyba w ręce, wiesz?
Nie, chyba, chyba nie.
Ja nawet się nie będę tam budował.
Fireballem tam skocz, stary.
mają... A, fireballem. Z takim netem, dobra, to mam lecieć czy nie?
Może by zaatakowali chociaż. To w dwójkę i co, nie chcą cię atakować, stary?
Deathmatch za cztery minuty. Wiesz co, to zbiorę po prostu jak największą ilość emeraldów.
Dobra, dobra, zbieraj, bo Bremu coś tutaj próbuje, wiesz?
się. A czekaj, deathmatch, co, co to znaczy?
Nie wiem.
Masz fireballa?
Tak, mam siedem.
O! <laughs> Dobra!
Już mam sześć, ale spokojnie.
Udawaj po dwóch, że już nie masz i potem jak będzie biegł, to mu przy... Będziemy mieć obydwoje seciki, też, też byś mógł iść.
Dobra, Czekam tutaj na niego, nie?
seta.
Dobra, czekaj, ty.
Co, na niewidce?
Nie, no raczej nie, no nie wiem, nie wiem, bo zniknął mi, w bazie był, ale nie, chyba, chyba jest dalej. Ale deathmatch za pięćdziesiąt sekund.
Dobra, wracamy się, wracamy się do bazy.
Leć. We dwóch?
No najlepiej, stary, najlepiej.
To dawaj, dawaj fast.
Stary, masz minutę do zamykania borderu.
Dobra, no co, lecieć już?
trzydzieści pięć sekund. Tak, oni nie są po twojej stronie. A na niewidce lecisz? Nie, normalnie.
Dobra, na, rzucasz fireballa?
Rzucasz No. Dobra, i S S S.
Ty jak nam ta strzeli, będę płakał.
Ja też.
Dobra. Jestem?
Dobra, jestem, jestem.
Dobra,
Dawaj szybko, dawaj szybko, dawaj szybko. Dawaj na środek.
Stój, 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 tutaj, nie, nie, bo on może być na niewidce.
Oni są u siebie.
Tu się border będzie zmniejszał, tak mi się wydaje. Dawaj, chodź szybko. Jest na środku, jest na środku.
Może trafisz w niego fireballa.
Fuck.
Aj!
Fireball leci, uważaj. O! Chodź tu, chodź, chodź.
pięć sekund do zamykania się, def, deathmatch zaraz. Oni też zebrali sobie diamentową zbroję. Musisz ich pilnować, żeby oni nie doskoczyli, stary, po prostu.
Idę, idę, idę.
Uważaj, uważaj, teraz uważaj na fireballa.
Ja nie wiem, stary, jak się strzela fireballami,
Nie, nie, nie rzucaj, nie rzucaj fireballem. Po prostu pod siebie i lecisz tak fajnie do przodu, smoothowo. Tylko jak ty będziesz chciał rzucać, to musisz uważać, bo naprawdę siebie pozrzucamy, nie?
Ja się napiję energetyka.
Okej. Ale szybko wypiłeś, stary.
Wiesz co, musimy iść na środek, stary.
Wiem, właśnie wiem.
Czekaj, Dobra, to leć pierwszy, bo ja, stary, nie wiem, ja będę musiał wbić się drugi.
ja mogę podlecieć. Trzymaj dwa firebole.
Czy oni to zamierzają robić?
Ja muszę bić się drugi, stary, musi lecieć pierwszy.
Dobra, dobra, lecę.
Bo ja nie potrafię. Dobra,
uważaj.
No to jak skacze.
Nie, no odbił mnie!
Ej, to było dobre!
Mam jednego!
Brawo, brawo, to było kozackie! Ja cię kręcę! Dobra. Uważaj, uważaj.
Dawaj, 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 dawaj!
Golem! Golem!
Nie!
Jest! Brawo, brawo!
Jeszcze Polska nie zginęła!
Żartujesz sobie, stary! Rozje... Serwer masz! Stawiałem golema, nie działa! O, słabo mi, o kurwa.
Dobrze!
W głowie mi się kręci.
O, stary!
Nie, Bremu! Nie!
Co to nie?
Nie!